Kurde, mogłem go walnąć, ale bym nie dobił. M V G ma.
Wszedł na polickę? Wszedł na polickę?
M V G ma.
Wszedł na polickę?
Nie, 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 nie. Tyłem będzie bieg tych bloków. Będzie tu na mnie szedł.
Aha. Za choinkę.
Tyłem bloków, czyli...
Tu, two, z twojej, z twojej lewej.
Czyli z tyłu ode mnie, od drabiny będziesz.
Kowala masz po lewej.
Ale on nie przebiegł drogi, ja nie widziałem.
Bo wiem, bo był po mojej stronie drogi.
Będzie szedł na choinkę.
Ale drugi to drugi był.
Nie no, jeden.
Nie, drugi też był. Bo drugi był po stronie policji.
Biega, jest jeden. Zobaczył mnie, zabił mnie. Kurde.
Spokojnie.
Będzie wchodził na drabinę.
Michał, czekaj!
Mogłem go zabić. Niemy.
O! Nieprzytomny Michał. Nie żyje. Wypatrzył mnie.
Kurwa.
No, niepotrzebnie poleciałeś tam, kur... Też mamy.
Dwóch jest. Dwóch jest. Dwóch.
Mówię, że dwóch.
Dwóch. Ja.
Żyjesz?
Nie, jestem nieprzytomny. Nieprzytomny. Nie żyję.
No mówię, bułę dostał. Jest chatę tam niżej. Widzę go.
Dobra, widzę. Freszyka widzę.
Ja widzę Girasa.
Flankował. Freszyka widzę. A, dostałem, nieprzytomny jestem.
Kurwa. No on za daleko.
Dobra. Obudziłem się. Ruszuje na mnie, puszuje mnie.
Dobra, biegnę z kałachem. Wspomóc. Piętro. Ty jesteś piętrowym?
Ta, oni, przy, oni dwóch przypiętrowych, oni dwóch.
Piętrowym, czy gdzie?
Tak, przypiętrowym, przypiętrowym.
A ty gdzie? W piętrowym?
A ja nie żyję.
Gracz.
Gdzie?
W lewo.
Na openie?
Tak.
Widzę.
Nie widzę. A, widzę.
Dostał.
Dostał.
Mój.
Automat. Flankuję od prawej.
Dostał. Dostał drugi raz. Leży na ziemi. Leży na ziemi, położył się, ale on się położył.
Nie, żyje, żyje. Kuca.
Położył.
Nie, wali, wali, wali. Dostał ode mnie. Próbuję dobić. Nie widzę go.
Dobra.
Zabiłem go.
Tak jest.
Skanuje mnie.
Dostał. Dostał z S K S-a, ten, z, z sawanny musiał to czuć.
Otworzył te drzwi?
Jest, stał, stał.
Próbuję nejda dorzucić.
Ja spadam.
Nie w las.
On chyba na dole teraz będzie. Nie.
Jakbyś podtrzymał, czekaj Kamil. Jakbyś podtrzymał te drzwi drugie, nie? Żeby nam nie wyszli.
Jeden jest, jeden jest, jeden jest. Wydaje mi się, że jest jeden. Dobra, ja widzę lewą stronę. Patrząc na wprost, jak tutaj od tych, tych domków widzę lewą.
Ja widzę tył od Siny stoku. Otwieram drzwi.
To wchodzisz tam.
Zamknięte wytrychem.
Na dole jest, na dole jest, na dole jest, pilnuje drzwi.
Dawaj tu na blisko ze mną.
Już chwila. Daj chwilę.
Mam wyloguję, kurwa.
Nie, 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 nie.
Próbuję nade'a dorzucić drugiego. Wsiadł, wsiadł nade. Wyloguje nam, mówię ci. Nie, leży na dole chyba, leży na dole. Albo góry, gdzieś leży. Albo kliknął logout. Jakbyś tamte drzwi otworzył,
No, dobra.
to zobaczysz, czy on mi tu leży w rogu, czy jest u góry. To już czuję, że logout kliknął.
Dobra.
I leży tu po mojej prawej, jakbym wchodził?
Nie, nie ma go, nie ma go. Nie ma.
To kliknął logout albo góry.
Ja mam jeszcze jeden, jeszcze jednego nejda.
Skanuję tu podłogę.
Czekaj, ja wezmę gran... Bądź gotów.
No, z shotgunem jestem, no.
No, celowany. Wrzucam nejda.
Taps.
Jest, żyje, żyje gościu. Wszedł, wszedł. Jednego zabiłem, drugi jest, jest dwóch, jest dwóch. Jednego zabiłem.
No, nie zabiłeś. Też nie żyję.
Zabiłem na pewno jednego. Ja jestem Nowodmitrowsk. No i chuj, nie żyje, nie? Znowu lak. Nie żyje. Nowodmitrowsk.
Ja pierdzielę.
No zabijaj się, no.
Zabijać się?
Mhm.
Tu Loot Goblin, no.
Ktoś biega tu na mnie?
Tak, dwóch, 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 dwóch. Czerwone arbandy. Pobiegli z lewej do prawej. Jeden giri, jeden giri, drugi nie.
Chowałem się.
Pobiegli.
Ja jestem na ciele tamtego.
Przebiegli po tobie.
Gdzie? Rowem? Nie.
Nie, nie, pobiegli dalej.
Na szałas.
Pobiegli dalej. Nie, nie, pobiegli dalej w las.
I krestę czy w las?
W, w las, w las. Przebiegam.
Może do Ady.
Nie.
Szukam ich. Zostałem. Nie żyję. Na plecach, przy drodze byli, uważaj. Kucnęli przy drodze.
Jednego zabiłem. Kałach mi się zaciął.
Żyjesz?
Tak.
Kurwa, oni kucnęli przy drodze, jebańcy.